Kończą się prace, te, które chyba są najbardziej widoczne i wyczekiwane przez mieszkańców, czyli kąpieliska, pływającego kąpieliska, chyba jednego z pierwszych w Europie tego typu obiektów. Jak widzimy, prace wykończeniowe są, są bardzo zaawansowane. Chcielibyśmy zaraz po zakończeniu tych prac jeszcze w czerwcu udostępnić te pomosty mieszkańcom, tak żeby mogli z nich korzystać. Zobaczymy, jak będzie wyglądało odbiór techniczny budynku wejściowego, który, który będzie służył również jako szatnie, jako, jako miejsce, gdzie będzie można przebrać się, czy też, czy też dowiedzieć się więcej o, o, o samym Zakrzówku. Chcielibyśmy, żeby ten etap już na wakacje był gotowy. Wszystkie prace związane z pracami parku Zakrzówek chcielibyśmy, żeby były gotowe wiosną przyszłego roku, czyli łącznie z Centrum Sportów Wodnych, czy też ulicą Wyłom, tak żeby można było z parku już swobodnie korzystać w przyszłym roku, ale w tym roku częściowo, widząc presję mieszkańców na to, żeby, żeby odwiedzać to miejsce wyjątkowo piękne, chcielibyśmy już oddawać mieszkańcom. Jeżeli chodzi o wypoczynek, sam wypoczynek na Zakrzówku, ze względu na to, że jednak jest to teren poprzemysłowy i tej plaży nie jest zbyt wiele, a zainteresowanie mieszkańców jest ogromne, powstał projekt tych basenów pływających, takich pomostów. Z jednej strony będą służyły jako plaża, czyli będzie można na nich wypoczywać, opalać się, również wchodzić do wody, do tych zbiorników specjalnie zaprojektowanych o różnej głębokości. Pięć niecek, niecek basenowych, każda o innej głębokości, dwie z nich przeznaczone dla dzieci, w pełni bezpieczne. Będzie oczywiście zapewniona ochrona ratowników. Mamy nadzieję, że to będzie to miejsce, w którym będzie można odpocząć od upału w sezonie letnim, ale myślę, że również poza sezonem letnim będzie ono odwiedzane ze względu na swój urok.